Fashion Philosophy, Fashion Week Poland, czyli z założenia najgorętsza impreza w kalendarzu polskiej mody. Dzisiaj w programie między innymi pokaz Ewy Minge czy Łukasza Jemioła, a my sprawdzimy, za czym ci wszyscy ludzie do Łodzi przyjechali. Ile walizek przywiozłeś ze sobą tu?
Yy, Dwie duże walizki, ale na cztery dni.
Na cztery dni?
Trzy razy była zmieniana kreacja i tak dalej, i tak dalej. Także
Trzy razy dziennie zmieniasz kreację tutaj?
dzisiaj drugi raz.
Połączyłem styl klasyczny ze stylem sportowym, nieco bardziej ekstrawaganckim stylu, czyli taki, który do mnie pasuje. E, Wykorzystałem kask, który znalazłem ostatnio w second handzie. Do tego założyłem e, klasyczną właśnie marynarkę w takim stylu właśnie włoskim, świetnie skrojoną. No i ten styl jest taki właśnie pomieszany, trochę w tym sportu, trochę koloru, trochę ekstrawagancji, ale mimo wszystko jest to stylizacja męska, tak?
Przebijesz Witkowskiego?
Yy, przebijaj.
Dzisiaj to jest e, sukienka marki Simi, Monakinal. E, bardzo fajna młoda marka. Polecam Lilu, Mokobele.
Co należy założyć na Fashion Week, bo wiesz, tutaj jest rewia przecież.
E, wygodną koszulę, spodnie i jeżeli biegasz góra, dół, jeden backstage, drugi, to, e, to myślę, że, że wygodny e, ciuch się przyda.
Kiedy twój pokaz? Był już, będzie?
No wiesz, co nie wiesz?
Ja nie wiem.
Zamykam Fashion Weeka w niedzielę o czternastej.
Już zobaczymy dzisiaj na wybiegu.
Femstage Ewa Minge. Dla klientek, które są już od wielu, wielu lat przyzwyczajone do pierwszej linii Ewy Minge i niekoniecznie jest stać na to, żeby tą pierwszą linię kupować, postanowiliśmy stworzyć sieciówkę. Ale sieciówkę, która nie będzie powielała tego, co robią najwięksi projektanci na świecie, tylko będziemy czerpali z naszych własnych wybiegów.
Na Fashion Weeku pokazuję linię Basic i to ma sens dwa razy w roku. Jestem na dwunastej edycji tej imprezy. Jest od pierwszej, do, absolutne, wojenne.
Kurczę, to już weteran.
Łukasz y, y, zapytał, czy mógłbym y, pójść w, w jego pokazie na samym końcu, na zakończenie pokazu. I powiedziałem z wielką przyjemnością: Łukasz, będę.
Nie interesuje mnie ta cała moda. Było dużo zdjęć, więc było fajnie.
Dobrze, no i fair enough. Wychodzimy. <laughs>